Yeah, yeah. Dobra, to był żart, <laughs> słuchajcie. Ale z taką publicznością można by, jak to się kiedyś mówiło, konie kraść. Ale niczego nie będziemy kradli. Dzisiaj będziemy jeszcze dla was grali. Chciałem przedstawić skład naszego zespołu. Ten cudowny klimat tworzy jedyny niepowtarzalny, prosto z Gdyni dla was. Wirtuoz instrumentów klawiszowych. Jedyny, wielki, cudowny Wojtek Horny! Wojtek Horny! Wojtek Horny! Śpiewajcie z nami! Wojtek Horny! Tak cudownie gra. Wasze zdrowie. To niestety tylko woda. Ale po koncercie, kto wie. Musiałem aż popić, bo teraz te słowa muszą gładko przejść przez gardło. Mój wspaniały kolega. On uciekł. Chciałem, żeby mi coś zagrał. Gdzie on jest? Dobra. O, to dziękuję, Adaś. Mój wspaniały kolega, z którym założyliśmy wszystkie zespoły, wszystkie, wszystkie. Od Ogólniaka w Mławie, gdzie mieszkaliśmy kiedyś, nie tak daleko stąd. Poprzez, a wtedy był Kameleon, później był Horoskop, później było Kombii, później był Skywalker, później było ONA, a teraz jest ponownie w naszym wydaniu Kombii. Fantastyczny basista, znakomity kompozytor, rewelacyjne teksty pisze, takie piękne piosenki jak Nasze Rendezvous, Ślad i Nie ma zysku, jeszcze wiele, wiele innych. Pierwszy basista, który grał klangiem w Polsce. Fantastyczny Waldemar Tkaczyk! Waldek, Waldek!
Teraz, teraz, teraz! Słuchajcie, to muszę jeszcze dołożyć na koniec, że piosenkę znalazłam, czyli Teraz, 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 pod takim pewnie kojarzycie ją tytułem. Ale to Waldek napisał tekst do tego utworu. Nie wiem, co wtedy myślał.
Teraz
Ja napisałem muzykę i myślałem, że Waldek napisze tekst. I tak zrobił. Zaśpiewała go Agnieszka, jak wiadomo. Wszyscy myślą, że to ona przeżywała te rozterki nastolatki, która to pierwszy raz spróbuje coś tam teges szmeges. A to Waldek!
no, ciężko było się wczuć, ale się wczułem. Słuchajcie, dobrze, że pamiętacie tą piosenkę, super. Nam się też podoba. Nam dwóm oczywiście. Żyjący kompozytor i żyjący autor. Ale wracając do meritum, to chciałbym, jeżeli ktoś się jeszcze nie zorientował, przedstawić wokalistę, gitarzystę, autora, kompozytora wielu, wielu przebojów, człowieka niesamowitego, Grzegorz Skawiński. Grzesiek! Grzesiek!
Dobrze słyszałem, Czesiek? Dzisiaj jest Dzień Ojca. Mój świętej pamięci tato miał na imię w ten sposób. Tato, słuchasz nas? Na pewno, na pewno. Słuchajcie, chciałem teraz przedstawić naszego najmłodszego kolegę, jednego z najlepszych bębniarzy w Polsce. Jest niesamowity. Gramy już troszkę czasu ze sobą, jest wiecznie młody i wiecznie się rozwija. I chciałbym, żebyście teraz zaszczycili go swoją uwagą przez parę minut, bo pokażę wam, co można zrobić ze współcześnie rozumianą perkusją akustyczną, elektroniczną. Na imię ma bardzo pięknie Adam, to przygotujcie się do skandowania. Spróbujmy. Adam! Dobrze, to teraz wystarczy. Po solówce poprosimy, po solówce. Adam jest poza tym, że fantastycznym perkusistą. Jest synem Waldka Tkaczyka. Nosi to samo nazwisko, więc dzisiaj jest Dzień Ojca i Syna, w imię Ojca i Syna w zespole Rodzina.
Fantastycznie, słuchajcie. Dużo się nagadałem, a teraz chciałbym, żebyście posłuchali Adama, więc Warszawa, ręce do góry, zróbcie hałas!